Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wyprawiał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki, strzelał, trąbił, krzyczał do znoju. Znosił to Paweł. Nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł: wolno ci, Tomku, w swoim domku. Cóż było mówić? Paweł nie pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Sztuk puk. Zamknięto. Spogląda przez dziurkę i widzi, któż tam? Cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mospanie mnie kapie na głowę. A Paweł na to: wolno ci, Tomku, w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie: jak ty komu, tak on tobie.